Witam serdecznie, Piotr Chudziński, Panorama Wielkopolska. Cały region przygotowuje się do 107. rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. W Wielkopolskim Urzędzie Marszałkowskim można było zdobyć flagę powstańczą. Rozdano ich kilka tysięcy, a chętnych nie brakowało. Ewa Orzech przyszła do urzędu z dwojgiem wnucząt Kazimierzem i Ireną.
Dzieci się uczą, jak się im coś pokazuje, bo takie przekazywanie tylko ustne to tak mniej jakby daje. Jak zobaczą coś, widzą, to sobie potrafią zapamiętać.
W Wielkopolskim Urzędzie Marszałkowskim przygotowania do powstańczej rocznicy idą pełną parą. Można było nie tylko otrzymać flagę, ale również pamiątkowy znaczek czy wspólne zdjęcie. Z tej okazji skorzystała ponad 60 uczniów ze szkoły podstawowej w Ostrorogu, a to nie pierwsza powstańcza inicjatywa w tej szkole.
W naszej szkole już wcześniej były działania właśnie związane z upamiętnieniem tego wydarzenia. W związku z tym tkaliśmy dwie rozety, jedną metrową i drugą dwumetrową kokardę narodową, która zagości w Warszawie w rocznicę wybuchu powstania.
Jak przyznają organizatorzy, pamięć o zwycięskim powstaniu wielkopolskim jest coraz bardziej powszechna.
My corocznie staramy się, żeby zataczała ona coraz większe kręgi społeczne i coraz więcej ludzi miało wiedzę o Powstaniu Wielkopolskim, organizując też również przez organizację tego typu akcji.
Pamięć o powstańcach kultywowana jest m.in. w Wijewie w powiecie leszczyńskim.
Podczas powstania powstańcy Nykiel, Mirecki, jeszcze jedna osoba przyjechała po karabiny, dostali 40 karabinów i 500 sztuk amunicji. My przyjechaliśmy teraz po flagi.
My już mamy flagę, tylko że już zużytą, dlatego przyszłyśmy po raz, żeby kolejną jakby wymienić. Także u nas to jest tradycyjne. Tym bardziej, że siostra jest rodzona 27 grudnia, także to jest taki sposób też świętowania.
Tegoroczne obchody rocznicy Powstania Wielkopolskiego odbędą się pod hasłem 107 rychtuj się. Obchody 107. rocznicy Powstania Wielkopolskiego odbędą się 27 grudnia. Rozpoczną się mszą świętą w poznańskiej Farze o godzinie 15. Po niej o 16:40 złożenie kwiatów pod pomnikiem ułanów poznańskich. Na Placu Wolności działać będzie miasteczko powstańcze, a o godzinie 19 na Placu Kolegiackim śpiewanki powstańcze, w których weźmie udział prezydent Rzeczpospolitej Karol Nawrocki. Dzień wcześniej, 26 grudnia, tradycyjna inscenizacja przyjazdu Jana Ignacego Paderewskiego do Poznania. Początek Dworzec Letni, godzina 15:30.
To prawdziwa architektoniczna perełka w centrum miasta. Odbudowano zabytkową studzienkę, a niezwykłość tego zabytku polega na tym, że wygląda on jak małe dzieło sztuki i w istocie nim jest. Madonna Sykstyńska Rafaela Santi to jedno z najsłynniejszych dzieł mistrza renesansu. Znajduje się w Dreźnie. To tym obrazem inspirował się rzeźbiarz Christian Gottlieb Cantian, gdy w XIX wieku projektował studzienkę przy ulicy Długiej, jedną z czterech ufundowanych przez tego człowieka, hrabiego Edwarda Raczyńskiego.
To był wtedy symbol nowoczesnego miasta, ponieważ miasto stawiało na zdrową wodę dostarczaną mieszkańcom. Można powiedzieć, że wtedy Poznań już się stawał takim liderem, jeśli chodzi o propagowanie zdrowego stylu życia.
Studzienkę zniszczyli Niemcy podczas wojny. Teraz staraniem społeczników i Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego wróciła na swoje miejsce.
To rzeźba została zniszczona przez hitlerowców w 1940 roku. Szpital, wynajmując od zakonu sióstr Wincentego a Paulo pomieszczenia szpitala, jednym ze zobowiązań, jakie podjął, był udział w odbudowie studzienki.
W uroczystości odsłonięcia wzięli udział m.in. była premier Hanna Suchocka, władze miejskie i wojewódzkie, rektorzy wyższych uczelni oraz mieszkańcy. Odrestaurowaną studzienkę poświęcił arcybiskup Zbigniew Zieliński, metropolita poznański.
Choć wodę mamy w kranach, to jednak sięgamy po wymowę i symbol tej studzienki, rekonstruując ją i w ten właśnie sposób czyniąc z niej bardzo wymowny znak i symbol, zarówno przypominający o tej potrzebie troski o ludzkie zdrowie i tego, jak wielkie znaczenie w tej trosce ma woda, ale też i przypominającej o tym, że tak wielkie znaczenie w trosce o kondycję człowieka ma jego troska także o jego wnętrze.
Woda do tej studzienki płynęła niegdyś ze wzgórza winiarskiego, teraz płynie z miejskich wodociągów. Miał być giełdowym brokerem, a okazał się oszustem. Obiecywał zyski, a teraz oszukany przez niego 85-latek liczy straty to ponad 500 000 złotych.
Jak ustalili policjanci, sprawca podający się za brokera inwestycyjnego doprowadził 85-letniego mieszkańca Obornik do niekorzystnego rozporządzenia mieniem. Wówczas senior stracił ponad 550 tysięcy złotych. 16 grudnia bieżącego roku oszust ponownie skontaktował się z 85-latkiem, informując, że zgromadzone środki pieniężne są niezbędne do wypłaty rzekomo wypracowanych zysków z inwestycji na giełdzie.
Dzięki szybkim i skoordynowanym działaniom funkcjonariuszy Wydziału Kryminalnego KPP w Obornikach oraz policjantów KWP w Poznaniu bezpośrednio po transakcji zatrzymali 19-letniego obywatela Ukrainy. W wyniku podjętych czynności pieniądze nie trafiły do sprawców. Na wniosek prokuratora sąd zdecydował o zastosowaniu tymczasowego aresztu. Sprawa ma charakter rozwojowy.
I to wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Życzymy, żebyśmy nie zginęli w tym przedświątecznym szale zakupów i różnych innych przygotowań. My tymczasem zapraszamy w pierwszy dzień Świąt Bożego Narodzenia na wywiad z duszpasterzem księdzem Dawidem Stelmachem. Porozmawiamy m.in. o tym, jak obchodzi się Boże Narodzenie w innych regionach świata. A na Panoramę Wielkopolską zapraszam oczywiście za tydzień w poniedziałek. Do zobaczenia, do widzenia.